Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Jestem w Igrane. Igrane to wieś w Chorwacji, w żupanii splicko-dalmatyńskiej, w gminie Podgora. W dwa tysiące jedenastym roku liczyła tylko trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu mieszkańców. Miejsce to jest ciche, spokojne. Ja jestem teraz tutaj na majówce, czyli w maju, więc nie ma tutaj pełnego obłożenia. W czerwcu, w lipcu, w sierpniu jest tutaj znacznie więcej ludzi, ale postaram się Wam pokazać w tym filmie takie najważniejsze miejsca, na które warto zwrócić uwagę, zanim przyjedziecie tu, żebyście po prostu mieli już jakieś rozeznanie. Jeżeli chodzi o ogólny opis tego miejsca, jest tu cicho, spokojnie, jest tu czysto i ładnie. Tak więc na wakacje moim zdaniem naprawdę jest to bardzo ciekawe miejsce. W okresie wakacyjnym jest tutaj, e, rozłożony, dmuchany taki aquapark na wodzie, tak więc fajna dodatkowa atrakcja dla dzieci. Teraz w okresie, e, maja jeszcze tego nie ma. Jest to odpłatna atrakcja, ale tanio, a dzieciaki mają możliwość poskakać, e, sobie do wody i tor przeszkód taki na wodzie sobie dodatkowo przejść, więc jest to dosyć fajne. Jest tutaj sporo różnych apartamentów w różnych cenach do wynajmu. Ja Wam w osobnym filmie pokażę ten, w którym myśmy się zatrzymali. I tyle. Tak więc przejdźmy sobie tam do końca i zacznę od lewej strony. Przejdziemy się tutaj deptakiem i będę pokazywał, omawiał miejsca aż do sklepu takiego większego, e, i tam, gdzie warto sobie na przykład coś przekąsić. Zacznę film od tego miejsca, gdzie to jest budka, gdzie możemy zapłacić, e, za parking. Pokażę Wam krótko ten parking, ponieważ tutaj parkujemy samochody, gdy jesteśmy na wakacjach. Nie zostawiamy ich tutaj na tej uliczce. Ta uliczka musi być drożna. Oczywiście pojedyncze samochody są na czas w-, rozładunku, e, swoich na przykład bagaży, ale samochody powinny być zaparkowane na tym parkingu, z tego co się dowiedziałem. Do Igrane możemy wjechać tą drogą, taką spokojną, przy parkingu, tam od góry się zjeżdża i polecam tą drogę. Ewentualnie od strony tam samego jakby centrum Igrane, pomiędzy budyneczkami można zjechać w dół i tędy tutaj przejechać przy tym deptaku. Skupmy się teraz na, na tym parkingu. Tu jest cena za godzinę jeden i pół euro, za, de-, za, za jeden dzień piętnaście euro i za zgubiony bilecik pięćdziesiąt euro, więc jak widać musimy się tutaj, e, strzec. Co my tu mamy? Za jeden dzień dla kampera trzydzieści euro, jeżeli będziemy kamperem tutaj przyjeżdżać. I w tym automacie możemy zakupić sobie właśnie ten parking. Tu przy parkingu, na którym parkują samochody zwykłe, kampery i nie tylko. Tu jest taki plac zabaw dla mniejszych dzieciaków z miękkim podłożem, więc jeżeli macie jakieś małe bobasy, no to myślę, że to miejsce może być też dodatkową atrakcją.
Do spędzenia czasu z dziećmi. I to wszystko przy tym parkingu, do którego zjeżdżamy trochę, na, trochę dalszym zjazdem tutaj za centrum Igrane. Bo jak jedziemy z Polski, przynajmniej jak ja jechałem od strony Makarski, to następnym razem nie zjeżdżałbym przy budyneczkach, tylko pojechałbym trochę dalej. I tutaj jest po prostu zjazd do Igrane na ten parking, który tutaj Wam pokazuję. Ok, plac zabaw Wam dodatkowo też pokazałem. Pięknie tutaj jest. Z jednej strony morze, z drugiej strony góry. I tutaj jeszcze raz cennik Wam pokażę, jak to wygląda. Oczywiście właściciele tutaj budynków, pensjonatów czasami mają też swoje własne parkingi, więc można samochód zaparkować, jeżeli tak jesteście, że tak powiem, dogadani z właścicielami u nich, na ich miejscach. Tutaj jak widać trochę łódek zaparkowanych od właścicieli tych budynków, restauracji. Piękne miejsce. W Igrane jeszcze nigdy wcześniej nie byłem, ale podoba mi się tutaj i myślę, że kiedyś jeszcze tutaj przyjadę. Podejrzewam, że nie jeden z Was już tu kiedyś byliście, bo naprawdę warto. Tu jeszcze Wam pokażę z tej perspektywy, od strony parkingu z lewej strony. Taki, taka mała jakby przystań na łodzie. I tak ogólnie wygląda Igrane. Od tamtego takiego małego portu, restauracji, tam jest sklep w głębi, pójdziemy, pokażę Wam. Tam w górnej części jest kościółek. Sporo miejsc tutaj jest na różne spacery do miejscowości, czy to z prawej strony, czy to z lewej strony, bo tu są tak te wsie jedna obok drugiej poukładane. Apartmani, same apartmani, same apartamenty. No i tu się zaczyna już taki główny deptak. Czyściutko, pięknie. Tutaj wzdłuż tego deptaku są poukładane takie, poustawiane takie prysznice. One są odpłatne. Tu jest dwadzieścia centów za trzydzieści sekund.
Tak więc gdyby ktoś chciał skorzystać, no to oczywiście można. Ławeczki czyściutko. Turystów tutaj przejeżdża stosunkowo teraz niewielu, ponieważ mamy maj, majówkę, ale w okresie letnim, jak rozmawiałem ze znajomymi, to jest tutaj naprawdę sporo ludzi, sporo samochodów przyjeżdża i dzięki temu ta miejscowość wtedy bardziej żyje. Jest tutaj głośniej, ale nie jest tutaj jakoś tak, nie wiem, mocno głośno. Tu jak sobie spojrzycie, tu jest zaraz plaża. Pływać można na deskach, na supie się fajnie pływa, szczególnie jak powierzchnia morza jest taka, jak widzicie, spokojna, czysto, ładnie, przyjemnie.
Pa da smo se mi tako malo kamenje peli ili negdje. Daj me skontati neku sliku ima.
Dużo samochodów z rejestracją z Polski. Odnoszę wrażenie, że tutaj co chwilę słyszę język polski. Troszeczkę dzisiaj wietrznie jest. Przejdźmy troszeczkę tędy. Tutaj są różnego rodzaju restauracyjki, snack bary, gdzie można kupić sobie coś do picia, coś do jedzenia, snack bar Excalibur. Oczywiście wszystko zależy, kto co lubi. Tutaj można sobie jakiś zimny napój kupić, lody dwa euro. Tu jest Skif, restauracja.
Ja, er det ledig?
Można sobie skorzystać tutaj z różnego rodzaju posiłków, napoi. O, samochody tak sobie tutaj przejeżdżają. Najczęściej do miejsca, w którym ludzie są zameldowani. O, tu są na przykład takie też miejsca do parkowania samochodów, zwykle prywatne, więc wszystko zależy od tego, jak jesteśmy dogadani z właścicielami, bo niektórzy mają swoje po prostu miejsca parkingowe. Jak widać, remonty, budynki na sezon letni się tutaj szykują.
W niektórych lepszych apartamentowcach są baseny, gdzie można wewnętrznie się wykąpać, orzeźwić, grille, ale to Wam pokażę w innym filmie. Idziemy dalej. Okej, idziemy dalej. Myślę, że ciekawie jest jednak iść przy plaży. Plaża kamienista, idealna do rozłożenia leżaków. Najczęściej właściciele różnych apartamentowców mają własne leżaki, różnego rodzaju sprzęt, więc nie trzeba się jakoś o to specjalnie martwić. Tu jest kawiarnia, można się napić piwka, odpocząć. Bardzo wygodnym rozwiązaniem są apartamenty bezpośrednio tutaj przy morzu, ale w drugiej czy trzeciej linii też to nie stanowi większego problemu, jednak trzeba po prostu sobie dojść. Szczególnie jeżeli jesteśmy z dziećmi, to jest to wygodne rozwiązanie, jak jesteśmy w tej pierwszej linii, bo od razu dzieci mają tutaj dostęp. Jak coś chcemy przenieść, to jakby się tym w ogóle nie przejmujemy. Jest to wszystko na widoku. O i tak jak tu przykładowo pokazuję, prywatna jakaś dróżka z miejscami parkingowymi. Tak więc różnie oczywiście jest. Tutaj jest teraz nieczynne, bo jest maj, ale w okresie letnim można kupić tutaj różnego rodzaju pamiątki. Sporo tutaj kotków, które są w wielu miejscach. Dzisiaj jest bardzo spokojne morze, więc jeżeli dysponujemy słupem do pływania, taką deską, no to jest to idealny stan. I powoli zbliżamy się już tutaj jakby do końca tej plaży, tego deptaku. Jak możecie zauważyć, teraz w maju jest tutaj mało gwarno, wręcz bardzo spokojnie, ale w okresie letnim jest tutaj żywo, muzyka. Jednak czasem ktoś, jeżeli tak jak my, wybiera się na majówkę gdzieś i chce w fajne miejsce pojechać, ale po prostu odpocząć od pracy, od codziennego życia, to może sobie na przykład do Igrane przyjechać. Tutaj jest piekarnia, teraz jest nieczynna, ale w okresie letnim jest czynna.
Tu nawet jest coś takiego jak Matea Beauty, masaż, paznokcie, skóra, różne zabiegi, więc jeżeli ktoś by potrzebował, to nie ma problemu. Tutaj jest bankomat, teraz jest nieczynny z tego co wiem. Przejdę się teraz po kolei tak, tędy, tak w stronę tak jakby portu. Można też tędy do góry i tutaj się przyjeżdża zazwyczaj samochodem, jak przyjeżdżamy do Igrane. Jest tam dosyć kręta droga, nie stanowi problemu, aczkolwiek ta, która jest tam dalej, co Wam pokazywałem przy parkingu, moim zdaniem jest znacznie ciekawsza. Tak więc tak, tu jest pierwsze Ante, taka restauracja, gdzie możemy rybę, mięso, czy też różne makarony sobie zjeść. Tak więc jest to jedna z lokalizacji, żeby coś sobie przekąsić. Tutaj jest jakiś sklep z owocami i pamiątkami. Teraz nieczynny. A taka najbardziej polecana przez tutaj naszego gospodarza restauracja, gdzie warto się udać i przekąsić dobry obiad, rybkę. O, fajna łódź, Gran Turismo czterdzieści jeden. To znajduje się tutaj ta restauracja Sunshine. Tu jest restauracja zaraz przy porcie. Świeże rybki, świeże jedzenie.
Ten makaron to lubię ta lody.
Jakie to jest?
Z pieczarkami.
Tak?
No.
Dobre?
Maja, dobre?
Maja, dobre? A ty Bo też jest taki makaron.
Teraz
Bardzo dobry ten makaron.
Ale ja sobie też, bo ja wczoraj wzięłam sobie tam do tego drugiego, jak on tam się nazywa? Jak się nazywają takie?
Z kim byliście?
Ante?
Ante.
Ante.
Ante. Aha.
To co ja wzięłam od kulicy <laughs> i frytki, takie danie jakby.
Nie, ten makaron z pieczarkami i z
Siwy
Ale dzisiaj sobie wezmę
parmezanem.
i niebieski są zero.
parmezanem. Makaron.
Brązowy i czarny są fazany. Dobra, wszystko wiemy.
Tak więc tutaj polecam Wam sobie zjeść. Bardzo dobre jedzonko. Bardzo fajna restauracja. To jest jakieś urządzenie, prasa do oliwy.
Tu jeszcze nie, tu też pociągnąć możesz tutaj? Do tego tak?
Hello!
Działa.
Tak więc to miejsce przy porcie tutaj szczególnie polecane, żeby przekąsić sobie obiadek wygodnie, z bardzo fajnym widokiem na morze. Miło i przyjemnie. Tak więc Wam także polecam to miejsce.
Euro. Euro, tak. No.
Bardzo ładnie tutaj jest, jak widzicie.
To poszło czterdzieści eura to. A to jest to samo co
Sunshine Bistro. Dobra, żeby ktoś nie pomyślał, to mi nikt za to nie płaci, tylko tu jest naprawdę bardzo dobre jedzenie. Tutaj jest jakaś mapka. Igrane, mapa turystyczna. My znajdujemy się tutaj. Tutaj jest główna ta plaża, którą przeszliśmy od strony parkingu. I też polecam Wam, gdybyście przyjeżdżali, to tak powtórzę, to tutaj troszeczkę dalej można sobie zjechać Żanjewa, tak się to nazywa, tą dróżką tutaj i tu zaparkować, czy tędy wjechać. Jest szerzej, wygodniej, ale w sumie nie stanowi problemu nawet tymi cienkimi dróżkami sobie tutaj wjechać. To każdy dopasuje jak chce. Jak wprowadzimy adres z Google Map, to myślę, że każdy bez najmniejszego problemu dojedzie tak, jak i my dojechaliśmy do naszej lokalizacji. Tak więc jest tu kilka miejsc, które można sobie odwiedzić. Zapewne nie wszystko Wam pokażę. W okresie wakacyjnym jest tutaj więcej czynnych miejsc. Można sobie tutaj pospacerować, pobiegać, czy też jak weźmiemy sobie rowery, pojeździć rowerami bez najmniejszego problemu. I tutaj, jak widzicie, tam przed chwilą szliśmy w stronę portu i tam znajduje się ta restauracja Sunshine, gdzie byliśmy. A my pójdziemy sobie teraz do sklepu, czyli tutaj od deptaku idziemy w górę. Tędy też przyjechałem samochodem. Tutaj są różnego rodzaju wycieczki, taksi na Hvar, taki punkt, w którym właśnie możemy sobie wykupić jakieś pikniki na wodzie, w zależności od potrzeby. O, tak jak widzicie, tutaj samochody tak mają trochę bardziej wąsko i myślę sobie, że w okresie takim hmm, wakacyjnym, gdzie tutaj będzie sporo samochodów, to może to być mniej wygodna droga do jeżdżenia. I tak jak teraz tutaj do góry idziemy, to zaraz będzie tutaj szkoła, a sklep znajduje się z tamtej strony. Mogłem też tutaj iść takim skrótem przy tych wycieczkach do góry, do sklepu Studenac, ale pójdę tak, jak samochodem się tu wjeżdża, żebyście mogli sobie zobaczyć mniej więcej jak te szerokości dróżek się tutaj prezentują.
O, tutaj jest tak dosyć stromo. Dla samochodu to nie stanowi większego problemu, ale w okresie letnim, gdy samochodów tutaj jest dosyć dużo, może to być jakiś mały, małe wyzwanie. Tutaj jest taki popularny hotel Tui Blue, Makarska, taki nowocześniejszy. Być może ktoś z Was będzie się w nim zatrzymywał. No to jest zaraz tutaj obok. Tutaj są już apartamenty, pokoje też na wynajem w wielu z tych budynków, które widzicie wkoło. Miejsca parkingowe w różnych takich miejscach. Oczywiście, jak można się spodziewać, w okresie letnim będzie wszystko mocno zawalone, czyli pozajmowane. Ok, dochodzimy do takiej teraz główniejszej drogi, gdzie tutaj sobie już samochody częściej jeżdżą i tą też drogą można pojechać jeszcze, jeszcze dalej i tam zjechać w stronę tego parkingu, o którym Wam mówiłem. My jak przyjechaliśmy tutaj, to wjechaliśmy właśnie tu na dół i prosto na ten deptak, tak jak przed chwilą przyszedłem. Ale gdybym jeszcze raz jechał, to myślę, że pojechałbym sobie tam do końca. Tak jak te auto tam widzicie. I dopiero tam sobie zjechał na ten parking. Biorąc pod uwagę oczywiście taki okres wakacyjny, gdzie tutaj turystów, samochodów będzie bardzo dużo. Oczywiście, tak jak już mówiłem, przy tych wycieczkach, przy tym punkcie, gdzie można sobie je wykupić, ja poszedłem w lewo, tak jak auta jeżdżą, ale mogłem też pójść w prawo i tam jest taki skrót, tam autami już nie wjedziemy. I tym skrótem niemal dokładnie pod sam sklep podchodzimy znacznie szybciej. Ale nie chciałem ominąć jednej rzeczy, która tu jest szkoła, która ma takie bardzo małe boisko do grania w kosza. Jeżeli ktoś z Was na przykład weźmie sobie piłkę, to można sobie też porzucać, pograć w kosza. Więc jeszcze jest to też jakaś tam atrakcja. O, kolejna Asterka. Bardzo popularne samochody. Tak więc tu jest taka bardzo mała szkoła. Tam jest poczta, z tego co widziałem znak. Tu jest mapka, Makarska Riviera. O, tu będzie można sobie tak spojrzeć, jak po kolei te różne miejscowości się tutaj prezentują. Tam jest Dubci, Brela, Baśka Woda, Promajna, Bratuś, Makarska Riviera, Tucepi, czy tam Tuciepi, Podgora, Traśnice i Igrane. Tutaj właśnie jesteśmy. Dalej potem Siwogośćce, dalej Drwenik. Tutaj jest Zaostrog, kiedyś w Zaostrogu byłem. Gradac, Plocie. I tu z Plocie pamiętam, że kiedyś płynęliśmy e, promem w stronę Orebić. Tak więc jest fajna mapka, można sobie zobaczyć, zorientować się. Tu jest punkt taki serwisowy dla rowerów. Główne znaki, gdzie co jest mniej więcej. Teraz znajdujemy się w centrum. No i parkować tutaj maksymalnie na piętnaście minut można. Tutaj pójdę sobie troszeczkę dalej i tutaj znajduje się sklep Studenac Market i w tym sklepie możemy kupić sobie wszystko to, co tak naprawdę potrzebujemy. To jest taki główny sklep tutaj, żeby robić zakupy właśnie, czy to pieczywo, czy to masło, czy cokolwiek, czy cokolwiek, czy cokolwiek. Tak więc to jest takie <laughs> jakby miejsce, gdzie tu każdy przychodzi co, co chwilę i, i coś po prostu kupuje. Tak więc takie bardziej centralne miejsce i stąd e, się rozjeżdżają ludzie dalej. Tak więc to tak tylko pokazuję. No i gdybym spod tego sklepu chciał iść sobie skrótem, z powrotem, no to tutaj jest znacznie krótsza droga. Tędy w prawo, lewo i znowu znajdujemy się e, przy plaży, przy deptaku. Tak więc zejdźmy sobie, pokażę Wam. Podsumowując, wszystko jest tutaj blisko, jest tutaj czyściutko. Teraz w okresie majówki, majowym jest tutaj bardzo spokojnie. W okresie letnim troszeczkę więcej ludzi się kręci i oczywiście e, słychać więcej muzyki. No jest po prostu zabawniej, bardziej wakacyjnie. Ale nie jest to tak oblegane miejsce jak niektóre kurorty, gdzie jeden na drugiego, że tak powiem, wchodzi. Idziemy właśnie teraz tym skrótem. Myślę, że dobrym pomysłem jest tutaj e, w Igrane mieć swoje rowery elektryczne, czy też po prostu rowery, bo można wybrać się po prostu na wycieczki do tych różnych miejscowości obok. Ewentualnie jeżeli gospodarz, do którego jedziecie, takie rowery ma, to super. No i tutaj z powrotem jesteśmy przy tym miejscu, gdzie można wykupić sobie różne wycieczki, ewentualnie wynająć apartamenty. I czy tędy jak szliśmy wcześniej, czy też tu znowu skrótem możemy sobie przejść.
I znowu znajdujemy się przy Ante akurat tej restauracji. I jak widzicie, znowu jesteśmy tutaj przy głównej drodze. Jak widzicie, tutaj jest droga jednokierunkowa, czyli tędy się zjeżdża w stronę wszystkich tych apartamentów i w stronę tego parkingu, który tam na końcu jest, który Wam pokazałem. W związku z czym myślę, że już taką podstawę podstaw tutaj macie już opanowaną. O bankomacie już mówiłem. I tutaj możemy sobie przyjechać, rozpakować rzeczy i tam na parkingu zostawić swój samochód, ewentualnie motor czy też kamper. Chociaż kamperem raczej tą dróżką bym tu nie zjechał, a raczej tamtą, którą Wam pokazałem na, pokazywałem na początku. I chyba wszystko, co chciałem Wam pokazać w takim krótkim filmiku na temat Igrane. Oczywiście to jest tylko mały procent informacji, ale z mojej perspektywy potrzebny, przydatny dla osób, które na przykład pierwszy raz tutaj jadą, żeby wiedzieć, co gdzie jest. Tak więc podsumowanie. Jeżeli przyjeżdżamy z Polski, do Igrane wjeżdżamy z tej strony i najczęściej tu wjeżdżamy pomiędzy tymi uliczkami, jak Wam pokazywałem, i tu wjeżdżamy, tu wjeżdżamy. Wszystko zależy oczywiście, gdzie jesteśmy ulokowani, ale jeżeli jesteśmy ulokowani gdzieś tutaj w pierwszej linii, tak jak my akurat, no to w tym momencie tu wjeżdżamy. Rozpakowujemy swoje rzeczy, parkujemy samochód, tak jak tu widzicie niektóre, i po rozpakowaniu odjeżdżamy samochodem i parkujemy na parkingu tam w dalszej części, które ten parking Wam pokazywałem. Ten parking jest w okresie wakacyjnym odpłatny, w związku z czym trzeba przygotować się oczywiście na tą opłatę, ewentualnie zapytać właściciela, czy ma jakieś swoje miejsce parkingowe wykupione. Właściciele tych budynków tutaj, którzy wynajmują pokoje, też z tymi parkingami, z tego co wiem, mają jakąś umowę i mogą mieć odpowiednią kartę, którą dają swoim klientom, którzy tu przyjeżdżają, i tą kartę wystarczy tam odbić zbliżeniowo i wtedy samochód sobie tam może stać i taka karta wisi na lusterku, czy po prostu jest za przednią szybą i też nie ma żadnego problemu z parkowaniem. Więc to są takie kwestie bardzo organizacyjne. Co do wody, woda czyściutka, bardzo delikatne zejście, nie jest jakoś od razu głęboko, jak sami widzicie, jest po prostu bajka. Dziękuję Wam za uwagę. Myślę, że chyba na tym już zakończę. Tak więc podstawy podstaw odnośnie Igrane przedstawiłem. Dzisiaj jest tak troszeczkę wietrzniej, w związku z czym zdecydowałem się na ten krótki filmik, bo pewnie w pełnym słońcu bym się tutaj trochę zgrzał. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, dajcie znać, czy byliście w Igrane, albo czy planujecie na przykład tutaj przyjechać. Do zobaczenia, cześć.